Yo, yo, yo.
Cześć w kolejnym odcinku.
Witam w ostatnim odcinku, w sumie z Banjo Kazooie.
Mi poczekaj, ja nie powiedziałem.
O, to się przywitaj.
Hej.
Ja dopiero teraz zobaczyłam, tam są wszystkie potwory.
Dobra. W poprzednim odcinku przeszliśmy tą planszę i obejrzeliśmy piekielne napisy. I dzisiaj pokonamy Granty.
I potem będą znów napisy końcowe.
Raz na zawsze. No.
Ale teraz do...
Jeśli wygramy. Opa, ekstra życie.
To jest nasz. To są moje trofeum.
I piękny księżyc. I po to właśnie jest ten kociołek.
Ten kryształ. To jest ostatni kosiołek. Normalnie.
Mało użyteczny.
Mogę go gdzieś indziej dać. Na przykład na sam początek mogli go dać, co nie?
I tutaj mamy ostatni portret.
Żeby go
Patrzcie, ile puzelków nam zebrało. 25 aż. A my mamy wszystkie puzelki w grze, to patrzcie na to. Tylko 6 można ominąć. O, tutaj jest jakiś generał. O, pamiętacie to? To jest jak się przegra. I to jest ten pokój.
zabiję.
A tu nic nie ma, nie wiem. Teorie są jakieś spiskowe z tymi drzwiami.
Ja myślę, że tam jest... A myślę, że tam są też ten zielony, dziwny, ten grubas.
Dobra.
To tutaj szczęście. Siostra. To dziura, Ale tutaj jest dużo pokoi.
O. No.
Tutaj będą, bo może sesje, to będzie się wszystko na max robiło.
Mhm. Dobra, możemy wskoczyć do kociołka, żeby iść walczyć z Kranti. I też możemy otworzyć te drzwi, zobaczyć, co tam jest.
A potem otwórz drzwi.
No.
Najlepiej, to będzie mieli wszystko na max. I takie sesje, co jeszcze nie musieliśmy będą.
Rzeczy na ostatnią bitwę. Przestańcie już gadać.
Na przykład jajka.
Na przykład
Dobra, nie. Nie spoilerujcie. Dosłownie 10 sekund. Już je otworzymy.
I tutaj wisi co to było.
O.
Zabiję
Mamy wszystkie złote piórka.
No, to
A tutaj?
jajka wszystkie.
Będziemy mieli wszystkie niebieskie jajka.
To jest bardzo potrzebne, co nie?
W ostatniej bitwie będziemy używali wszystkich rzeczy.
ej, tam jeszcze coś było.
Niemożliwe. Niemożliwe, chłopciu.
Mam się pokazać?
Nie.
Prawie wisiałeś.
Dobra, i zostały jeszcze jedne drzwi.
Chodzi o to o Hubertowi siły.
Te na koniec zostawiłem.
Najwięcej nutek trzeba mieć. A już było wszystko, co jest tutaj. Kolejny obraz? Co to jest? Dajemy 4 puzelki.
I zostały ci dwa.
Mamy podwójne życie czerwone.
I teraz mamy bardzo dużo HP.
Ło. No to lecimy. Ostatnia bitwa.
A co z tymi dwoma puzelkami?
Nic.
Tylko to jest na przykład jakiś trudny puzelki.
Możesz nie zrobić dwóch najgorszych puzelków Rusty Bucket Bay. Ostatnia bitwa, ludzie.
Potem będą grać w pancerz, jak skończysz.
Szykowaliśmy się całe życie na to.
Wszystkie dni.
Ale właśnie.
I w końcu.
Na początku omijajcie Kranti i kiedy będziesz szwankować miotła, uderzyć się w tyłek.
I zaraz trzeba uciekać. I tak trochę długo.
A drugi raz została.
I to musi też raz. I wtedy spadnie z tego.
I nie spadnie. Bo
Spadnie czy nie spadnie?
nie spadnie wysoko z tej góry.
Gdzie ona jest? No. Pierwsza faza jest prosta. Jeszcze raz uderzy? Dobra, pierwsza faza zakończona. Kranti rzuci zieloną energię, zróbcie nieśmiertelność. Nie ma innego wyboru.
To by zaraz się stało HP.
To by za wami szło cały czas. Dobra.
A to sobie na hita.
Eju, ta kamera będzie przeszkadzać. Ojeju. Tego nie lubię najbardziej. Jak to przejdziemy, to ok.
Ja jej nie lubię najbardziej. A nie tego.
Po prostu trudno strzelać z tą kamerą.
Ona dostała super mocy, dlatego jej nienawidzę.
Nie, nie mogę.
Ona dostała super mocy, oszustwo.
Dobra, dostała. Teraz pójdzie gdzieś indziej.
Z czego dostała super mocy, Tomek?
Lepiej stać tak niż uciekać, bo jak ona cię trafi, to idziesz do tyłu. Czyli jak uciekasz, to spadniesz na sam dół. Lepiej przyjąć już to na klatę, niż żeby zginąć. A poczekajmy, aż wszystko rzuci.
Musi dostać znów 3 razy. O, weźmiemy to. Teraz poczekamy, aż znowu zmarnuję wszystkie zaklęcia. Co? Jak ja dostałem?
Magiczne zaklęcie tak się zrobiło, które się skończyło.
To po jej magicznie zakręci, nie mów.
Dostała raz. Ta kamera, jeju. Niesamowita jest.
Została druga raz.
Czy ja zginę?
I jestem bez życia.
Po prostu ciężko jest. Dobra, druga faza zakończona na szczęście. Teraz lecimy w powietrze. Dostała.
Teraz trzeba tym atakiem atakować.
Tak. Trzeba nacisnąć P. Tylko uważajcie, żebyście nie uderzyli w wieżę, bo możecie spaść i zginąć.
I zaklęcie. I będziemy musieli wszystko od nowa albo nie.
O. Wszystko od nowa, jak zginiecie.
Dokładnie jak on prawie spadł.
Nie całą grę od nowa.
Także spokojnie. Dostała.
Nigdy całą grę od nowa nie będzie.
Teraz to nawet olbrzymiami.
Tylko szybko się.
Róbcie to powoli, bez pośpiechu.
Nieważne.
Ach. Zatrzymała się akurat.
I zrobiła się bubę.
Dostała. Jeszcze jeden raz.
Jak on. Została bluzka. Jakby nie bluzka, to by nie
Aj.
bez zadania to być. Potem sobie jest jakiegoś na to.
Jest. Koniec trzeciej fazy.
Nie jeszcze.
Teraz Cranty pomyślała trochę i jest nieśmiertelna.
Pomyślała o czymś w końcu.
Chincho. Przyszli na pomoc. O.
Ciężowie przyjdzie na pomoc,
Chincho na pomoc.
Chyba drugi przyjaciółco. Tak, drugi przyjaciółco. O sześć Sinso. To tutaj jest czwarty.
No czemu nam... Chincho, róbcie swoją robotę. Dobra. Wszystkie cincze ocalone. Jest, zniszczyliśmy miotłę.
A jest ostatnia faza chyba.
Tak, ostatnia faza, piąta.
I dalej jest niezniszczalna.
Na razie możemy tylko unikać.
A co chwilę się pojawi coś dziwnego.
Tak.
I coś wielkiego. Zobaczcie, wielki.
Niebieski, wielki Chincho. Chinchonator.
Musimy z każdej strony się.
To wymaga bardzo dużo jajek. Okej. Teraz Kranti strzela naprawdę dużo i pod koniec robi ten atak dziwny, zielony. Zrobiony tutaj. Teraz z prawej strony.
I ostatnia strona.
Ostatnie. Nie, Pancho. Dobra. Nie! Jak on nie trafił?
Można.
Zostawiłem coś? Nie, jeszcze. Zrobione.
I ma czerwone oczy.
Wszystkie cincze się łączą.
I wygrałaś?
Tak. To koniec.
I za pierwszym razem.
Nie zginąłem ani razu w tym let's playu. Nigdy tak jeszcze nie miałem. Zawsze w ósmym świecie ginę.
Raz prawie umarłaś przez wodę.
No, prawie.
Ale i to było u świecie.
Ale to było tylko prawie. Jestem za dobry na tą grę.
Reszta to jest na atak jego.
Chincho! I Kranti rzuca ostatnie zaklęcie w Pancho i nie trafiła. <laughs>
To chyba działa.
To było zaklęcie, że zmieniamy się w żabę.
Skąd wiem?
Uuu.
Chyba nam będzie druga część.
Ja nie skąd wiem, że to zmienia wygląda.
Ja wiem wszystko.
Ale skąd?
Powiem wszystko.
<laughs>
A
Więcej wiedzieć nie musi.
będzie druga część.
No, Banjo Kazooie jest.
To potem on ją wysiągnie.
Grrr.
Przekona się. Tylko się...
Za ciężkie. Tak nie miało być. Blanko, ratuj mnie.
I to...
Bardzo dobrze, że tak się stało. O, wakacje.
I w końcu ona nie jest zła z... On ma dalej szyję, co nie? No może nie powiedziała
O.
Jest tu pełsinzo i tutaj jest tam.
Mambo Jumbo tam jest.
i jakaś dziewczyna.
I melony. Heh.
O, mama przyniosła.
I ten.
Blaber. No. Tu jest o wiele lepiej niż tam, co nie?
Mhm. Ale to jest chyba pierwszy normalny człowiek w Banjo, ja?
Mhm.
To jest dziwne. Pierwszy człowiek normalny w Banjo. To jest normalny.
Czy mogę się zrelaksować? Jasne, jesteście bohaterami. Czy to słyszałeś? Bohater. Fuh.
O, się tak.
Dzięki, Potters, jednak nie jesteś taki głupi. <laughs> O. Zobaczmy jeszcze raz napisy. Tylko że teraz będą inne postacie.
Których jeszcze nie było.
Chyba przeciwnicy teraz? Co? Co było wcześniej?
Po Sofii chyba.
Wcześniej były postacie, teraz przeciwnicy.
To będą po Sofii.
Marchewka. No to trochę tu pęciemy, bo dużo jest przeciwników.
No to
O wiele więcej niż w pewnej innej grze. <clears throat> Ukulele.
ten najgorszy są kiedyś ja im naliczyłam 5 godzin kiedyś.
<clears throat> Kamień.
Kamienie.
I ona najbardziej zaskasa.
O, pamiętacie tego ziomka?
Tak.
Ja pamiętam.
A później sobie się niebieski i szary. Teraz kary. No, będzie taki szary kolor niebieski.
Ale też będzie teraz, ale nie ma teraz.
Wielki tyłek, on ma na imię.
Serio?
Mhm.
O. Tylko ja się pojawił.
Jej, wiaterko.
To nie jest potwór.
Ja tylko to jest potwór.
No właśnie, o co chodzi?
To jest potwór te...
Maszynka?
Tak, co ma zęby.
Tak, bo jeżeli się skoczysz, to stracisz HP.
To jest potwór?
On się z nas śmiał, wiadomo, że potwór. O, jam jam.
Zabiorę itemy.
On to już na pewno jest potwór.
Zabiera itemy i je je.
To na pewno jest potwór, to też.
Ale zabiera HP.
O. Ten potwór zawsze zabijał Wojtka.
Nie, chyba też.
A jest strasznie był bozowie jest zęby. Rejto ulubiony.
Ej.
Tylko szkoda, że on tak mało razy jest w grze.
Tylko w dwóch światach.
A ósmym to prawie się nie pojawia.
No, tylko na chwilę jest.
A później znika.
O nie.
On się najbardziej w usach pojawia. Ale to dziwne, że ma ręce i tak się trzyma, co nie?
Mutant.
Jakby robił T-pose'a.
To jest było trochę bardzo.
Nie wiem, dlaczego tam się nie pojawił.
Poland. To jest potwór.
Ła.
Tylko musi dawać jaja.
Nie wiem czemu. Na przykład ten krokodyl i te wiaderko są tutaj.
No to jest potwór.
Buzz bomb.
On lubi konia.
Ich łatwo jest zabić.
Masz lata tylko.
Co?
O to są największe potwory, jakie widziałem.
Czemu?
To jest potwór! Zobacz na niego oczy.
No, <laughs> nie no.
Wojtuś!
Ale wydaje mi się, że to jest po prostu druga część postaci.
To nie będzie... To muszę. I teraz będzie...
No.
Nie?
<laughs> Gdzie? Światełka.
Jest ktoś inny niż potwór.
To nie jest.
To jest potwór.
A.
To jest potwór.
Zdaje się nie, potwór je potwora. O.
To jest potwór.
On jest w dwóch światach też.
No. Jeszcze na zewnątrz były te bałwany.
On też jest... A, czyli... No.
Niby to jest potwór. Czy to jest potwór?
<laughs>
Niby to jest potwór!
Starożytni.
Niby to jest potwór!
To jest potwór.
Ma gwiazdkę, trzeba go pokonać.
To akurat.
To co myślicie o tej grze? Fajnie było?
Tak. No właśnie.
Nie, bo oni pokazują...
Pokonać jeszcze
Ja on tam pokazuje tyłek.
Będziecie chcieli przejść tą grę kiedyś?
Ja się boję.
Jak to?
Bo będę umierał.
Jak to się boisz?
Będę umierał.
Ja się nie boję.
O, już.
Bum. Bum.
A mi...
Jak nie będziecie wiedzieli, co zrobić, to po prostu wróćcie do tych filmików, co nie? O, mocą.
O. To jest tak, to jest duchem. To jest...
A on bije?
Nie.
Jeśli on bije.
No to jest potwór!
Tutaj jest to niebieskie.
Ta.
O, to jest potwór. To jest jego inna wersja.
Ej, to jest Kapitan Black Eye. Będzie w drugiej grze.
No to chyba jest koło jadali.
Tihi.
Nimbo.
O.
Nie.
Nieśmiertelny przeciwnik.
O nie, o. Goni cię na krzewy. Jeśli już zrywał, to leży kółko.
No.
I to bez był?
No. No?
Ja nie pamiętam.
No właśnie.
Mogę
Tacy słabi byli. I chyba tylko dwa nietoperze są albo trzy.
I dlatego ja to nie widziałem.
Boży bądź.
Boss Boom Box. No.
O, ta rura.
Oszukaniec.
Jeszcze jeden oszukaniec, on właśnie.
Kolejny oszukaniec. Ahoj!
Znaczy jedzenie ci mogę się zabić, to ci dam jedzenie.
Seaman. Dobrze. O, jump.
O, ta rybka.
Cześć! To jest druga woda, najładniejsza.
O, ja to pamiętam, jaką pani wiem.
No.
To było soraj.
Trzeba mieć nieśmiertelność, żeby złapać nutki.
O, to też pamiętam.
Big Clucker. Nienawidzę tych ptaków, wszyscy nienawidzą. Wszyscy będą zawsze nienawidzić. Czy to się zatrzymało? Gra się zatrzymała. Lul? Dobra, czy to są... Czy to jest to, co myślę?
Nie, już nie będzie walki z kranki. Ja się będzie
O no, to jest akurat to, co by się wyświetliło. Po tym ostatnim przeciwniku, co widzieliśmy. Mam poczampa ma zdjęcia. Zdjęcia rzeczy, których ominęliście. Niemożliwe. Łżesz. Cóż, Kazooie, będziemy w następnej grze. Świetnie, zobaczmy te zdjęcia.
Ale czy zebraliście wszystkie 100 puzelków? Oczywiście, mam bo.
Ale to było ukryte.
Sekrety do nowej gry. Banjo Kazooie. Wow. Banjo Kazooie. Ale świetnie. Jak?
A co ma tam na zdjęciu?
Co?
A co ma tam na białej kartce?
No on tam ma zdjęcie. Zdjęcie rzeczy, które ominęliśmy.
Ja chcę zobaczyć.
Zaraz pokażę. Jak się nie ma 100 puzelków, to on nie pokazuje. Łahaha. Macie, zobaczcie. Zbugowane! A to jest ten drugi świat, ta plaża i tam była taka góra z takim znakiem. I tutaj ta góra jest wysoka. Nowe rzeczy do zrobienia.
Ale tylko jak się ma wszystkie puzelki.
Mhm. Ale niestety ta funkcja nie działała na Nintendo 64, że zbierasz itemki z jednej gry i przerzucasz na drugą grę. Dopiero działa na Xboxie 360. No chyba, że wpiszemy kody. To będziemy mogli...
O, właśnie o to jajko mi chodziło, o te.
No. Będziemy mogli wejść. Jajko.
A co to robi to jajko?
Nic. Zupełnie nic. O, to jest piąty świat.
I tam też jest jajko.
Tu będzie coś innego. Klucz.
Bo i o ten plus chodziło mi. I właśnie my mówiliśmy, że może tam się dostaniemy, później mieć koty.
Wielki klucz. Wiem, gdzie chcę go wsadzić. Dobre, kury.
Bo to pupy.
I chyba właśnie... A my mówiliśmy może jak będziemy mieć kota, trzeba mieć koty, żeby tam wejść.
Tak, trzeba w drugim świecie kody wpisać, żeby wszystko odblokować. Ale nie ma dwóch jajek i jednego klucza, jest razem 6 jajek i jeden klucz. Oni tu tylko dwa jajka pokazali, a jest 6 jajek. Masakra, co no?
Zobacz.
Ale on ma jedno zdjęcie, on ma tam dwa.
Bo to jest magiczne zdjęcie.
A. To jest mi tego. I znowu tam na tamtych drzewach nie było kokosów, a on zbierał kokosy, nie było na tamtych drzewach.
Tururu.
Kokosów.
A teraz zobaczmy, co tam u Kranti. <laughs>
Tam jest.
Nie próbuję ją uratować z całą nos.
Dalej jest pod kamieniem.
I ją ma się w końcu uwolnił.
Ale ona jeszcze żyje. Ale niebo jest ładne, co nie? W nocy tutaj.
Mhm.
Gwiazdki.
Ale chcę sobie jakby się uratowało.
I to koniec. To koniec, ludzie.
I będą grać raz teraz.
To koniec.
I będą grać.
Tak.
I będą mógł.
Tak. Dziękujemy za oglądanie Let's Playa. Nie wiem, co oglądajcie. Kwiatki jeszcze zostały Wojtkowi chyba. Jeżeli już nie... O, czemu on tak szybko idzie? What? Wow!
I Cuphead!
Tak, Cuphead chyba już został skończony. I może Wojtek nam powie, jaką serię dalej nakręci następną.
A mi zapomniałam
Plants vs Zombies 2.
Tak. Następna seria na kanale Plants vs.
zapomniałam.
Zombies 2. Wow, jaki ten pan szybki.
Pod koniec tego roku.
No nie wiem.
Znaczy nie pod koniec tego roku, tylko w kolejnym miesiącu kolejnym.
A my zostało nam dużo sesji jeszcze do zrobienia.
Ja robię przerwę, ale jeśli wrócę, to będę raczej nagrywać Super Mario 64.
A ja może z
Albo i banjo
I może Super tym trochę wiewiórek.
i ze mną.
Te. Dziękujemy za oglądanie.
A z Tomkiem to chyba nie.
Tak, teraz pożegnajcie się wszyscy.
Pa.
Poczekaj.
Yo!
Poczekaj.